Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. Pewnie dziwi Was fakt, że już drugi raz w tle ekranu widzicie ten zestaw 31088. Tym razem jednak zbudujemy sobie inną konstrukcję, lecz nie żadną z tych, co tutaj się znajdują, a konstrukcję numer 4, do której instrukcja jest tylko w internecie. Dla przypomnienia daję Wam teraz fragment recenzji tamtego setu. Przeglądając tą całą instrukcję, odkryłem jeszcze taką ciekawostkę, a jest to czwarty model, który możemy za pomocą internetu sobie zbudować. Jest to, jak widzicie, wieloryb i tego nie da się ukryć, że jest on bardzo podobny do tego. Jednak widzimy dużą różnicę, co sprawi, że na pewno też będzie kiedyś okazja, że ja to sobie zbuduję. W widocznym urywku słyszeliście, że mówiłem, że są podobieństwa między rekinem a wielorybem. Dzisiaj trochę Wam tych podobieństw pokażę, a także to, co wychodzi na lepsze, to, co wychodzi na gorsze w tym przebudowaniu. Wieloryb, który jest gwiazdą dzisiejszego odcinka, ma zbudowaną inaczej tylną płetwę, zupełnie inaczej. Tutaj są study niepokryte, bo musieli brać te elementy, co były w rekinie. Tutaj natomiast mamy grzbiet, mamy trochę niżej oczy niż mieliśmy na rekinie i oczy są zbudowane z tych elementów, a nie z tego odblaskowego długiego kija. To niestety wygląda okropnie. Oczywiście, jak wiemy, wieloryby mają tutaj trochę dolną wargę krótszą, ale i tak to tutaj nieładnie wygląda, to widać te zawiasy czerwone. Natomiast większych zastrzeżeń do tej konstrukcji naprawdę nie ma. Te płetwy w przypadku wieloryba zostały zastąpione tymi większymi płetwami, co mieliśmy dokładnie w podobnym miejscu u rekina. Natomiast u rekina to te elementy mieliśmy mniej więcej bliżej ogona. Już to montuję. Brak jest tak samo płetwy grzbietowej, a pozostał po niej taki stud. Jako ta mniejsza konstrukcja do wieloryba dostaliśmy małą, czerwoną, myślę, że to jest krewetka z ramionami. Jako iż jest to czwarta konstrukcja, w obiektywie widzicie jedynie zdjęcia z instrukcji, bo na pudełku zdjęcia tego wieloryba po prostu nie ma. Jeśli ten zestaw posiadacie, to naprawdę polecam przebudować go też kiedyś na wieloryba. Jest to piękna konstrukcja, która właśnie zasługiwała, by znaleźć się jako czwarta konstrukcja w 31088. To ja już żegnam. Żegnajcie.